Było konklawe, tylko jeden wybrany papież, a a drugiego, a a wybrany. This is freaking awesome.
Wiele spekulacji, wiele komentarzy negatywnych
Wiele, wiele negatywnych i tych, myślałem, że pozytywnych.
i tych bardziej negatywnych też były.
Znalazły się gdzieś tam w odmętach.
My nie chcemy poruszać tematu samego papieża, tego, kto został wybrany i tak dalej. Tym zajmują się media mainstreamowe, którymi my nie jesteśmy.
Tym się zajmują media. Tym się zajmują, żeby teraz zhejcić, żeby teraz zgnębić, albo pochwalić i wybić na piedestale chwały i sławy.
Lub doszukać się jakichś y, smaczków gdzieś tam wyciągniętych, tak, ukrytych i, i, i tym podobne, co w ogóle nie jest chyba ważne.
Ukrytych. Przynajmniej nie tutaj, nie?
Zanim zadamy wam pytania, bo też mamy parę bardzo ciekawych chyba dotyczących tego, no to ja się najpierw zapytam Kamila. Słuchaj, co sądzisz o... Dobra, nie. Panie Kamilu, co pan sądzi o tym, że nowego papieża nazwano papieżem skromnym? Widziałem bardzo wiele komentarzy tego do, dotyczących tej sprawy, że wyszedł bez peleryny, bez swoich e, najdroższych szat, takiej najzwyklejszej podomce, no, no nie.
Oho. Oho. I rozdał ubogim? No to jaki skromny.
I się ukłonił do ludzi.
Może Benedykt zabrał wszystko i wiesz, i mu tylko tyle <laughs> zostało.
Tak jak to pytanie y, osobiście uważam za bezsensowne, to na portalach to był jakby główny temat, że papież y, nazwany przez właśnie media skromnym, wyszedł skromnie ubrany, pokłonił się do ludzi. No fajnie, fajnie.
Cieszymy się z tego niesamowicie.
Co najlepsze, komentarze pod tymże artykułem na obu chyba portalach, które rano odwiedziłem, były tego typu, że ludzie, nie wiem, czy to właśnie z Kościoła Powszechnego, czy ateiści, czy, czy, in, czy innego wyznania, tak, ale komentowali na zasadzie, że no tak, fajnie, bo to się dobrze sprzedaje.
W ogóle innego wyznania i tak dalej.
Już, już są konspiracje widziane nawet w tym.
No ale... Jaki... Od razu hejt, tak? No bo y, dlaczego jak już kogoś chwalimy, no to trzeba go zhejtować. No to jest naturalna kolej rzeczy.
Równowaga musi być.
Równowaga musi być w przyrodzie. Dlaczego by nie? No dlaczego od razu by nie pojechać, nie powiedzieć, że są masonerią? Że akurat się ukrył, bo papież jest masonem. No dlaczego od razu by tak po bandzie nie pojechać? No komentarz, wiesz.
Nie mów takich rzeczy, bo to, to w świat idzie.
Bo wyjdzie. Bo wyjdzie.
To w świat idzie.
Dlaczego my tak w narodzie mamy, narodzie nasz kochany, że krytykujecie wszystko, co wyjdzie z ust pozytywnego, a chwalicie to, co jest negatywne?
Tak, naj, naj,
Narodzie! Nie mówię do was, nasi widzowie, bo tutaj nie o was chodzi. Ja mówię do narodu!
największą popularność na YouTubie zdobywają filmiki hejterskie, dlatego my nie mamy takiej dużej popularności jeszcze.
Bo nie hejtujemy.
Widzisz? Nie hejtujemy.
Pohejtujmy dzisiaj zatem. Kogo dzisiaj pohejtujemy?
Ale żeś się brzydko ubrał.
No ty też, taki masz coś tam za uszami, nie takiego. A to, co przed uszami, to już zostawię bez komentarza.
Może masonów pohejtujemy, no bo wiesz.
A jest jedna sprawa z tym związana.
Jak?
Związana niestety, ale też z Watykanem.
Czyli?
Wiesz, że Watykan ma swój bank. <laughs> Pomijając spekulacje tam różnego rodzaju, czym ten bank się zajmuje, bo takie też są, ale to nie, nie, nie o tym chcę powiedzieć. E, faktycznie szefem, głównym dyrektorem, czy jakie tam stanowiska były w osiemnastym wieku, nie wiem, ale pod koniec osiemnastego wieku popełnił podobno samobójstwo szef tego banku, który był w drugiej loży masońskiej wysoko postawiony.
No to grubo, nie?
Jakieś koligacje są. I to jest podobnież potwierdzone nawet, bo w ogóle wczoraj usłyszałem o tym w materiale pana Maxa Kolonko, czasami sobie lubię go włączyć. Od razu w momencie konklawe zaczęły się spekulacje na temat banku i tak dalej, i tak dalej, kolejny hejt.
Ja ogólnie jestem fanem faworytem wszelkich e, takich teorii spiskowych, ponieważ one wprowadzają do życia dużo humoru i takiego dreszczyku emocji, nawet bym powiedział.
Ty, o teoriach to możemy cały sezon nagrać.
Że jakaś tam loża, że coś, tak? Że, że władają światem, że w ogóle nasz cały rząd jest, każdy rząd całego świata, nie?
Hmm. Co ty? Przecież w każdym teledysku są symbole masonerii. Tam, tak chyba to jest jeden z symboli. O, oko patrzące, tak, wszechwidzące.
No.
Na banknotach dolarowych masz.
A to fakt, tak jest.
No wiadomo, no oni się nie kryją, że istnieją i trzymają świat finansjery.
No. Kto, kto, ten, kto ten, ten aktor, jak się nazywa? Młody taki, co księżyc sobie kupił, część księżyca.
Kaczyński.
<laughs> Ten to ukradł. Tom Cruise, Tom Cruise.
Już myślałem, że powiem pięć godzin później.
Tom Cruise podobno jest masonem i podobno właśnie się do tego otwarcie przyznawał.
Ale oni się nie kryją, pierścienie noszą, wszystko na legalu.
To oni ustalają, co jest legalne, a co nie.
Nie, takim moim pierwszym pytaniem, a propos jeszcze odchodząc od teorii spiskowych i masonerii, pytanie do was jest takie, czy nie uważacie czasem, tak jak my, że troszeczkę to jest przegięcie ze strony nie tyle mediów, ale też ludzi, którzy czytają takie newsy, ten hejt, tak? O rzeczach, które tak naprawdę nie są istotne, albo jak jakoś tam są, to, to niezbyt bardzo, tak.
Już skończył?
Proszę, pro, proszę, teraz ty wylej, wylej swą e, światłość i błyskotliwość tutaj naszym widzom, a ja się napiję wody.
Było konklawe. To jest moja światłość. To jest mój błysk.
Ty, a widziałeś nawet tak, bo wiesz, że ja zawsze ten kubek używam, nie?
Tak, to jest mojej żony.
To, to jest jego kubek, no, na jego żony.
Moja żona.
Ale on oddaje mnie w stu procentach.
Tak.
Dowcip, klasa, inteligencja, seksapil, prezencja. No.
Seba, a te bajki były smoki?
Tak jak mówiliśmy, nie chcemy za bardzo tutaj poruszać tematów kościoła, papieża i tak dalej, i tak dalej.
Nie chcemy.
Ale sam fakt, że takie duże wydarzenia, jak to, no bo na cały świat wydarzenie, tak? To nie jest, to nie jest regionalne, to jest wydarzenie cały świat.
No jakby nie patrzeć. Ty, jak wybory top model.
I takie wydarzenia budzą masę emocji. Powinny to być raczej pozytywne emocje, bo to jest dobra rzecz. Nikt, nie było jakiejś tragedii, tak, gdzie, gdzie nie wiem, samolot nie spadł. O, przepraszam. To jest pozytywna rzecz. Dlaczego tyle hejtu w ludziach?
<laughs> Bo są ludźmi, bo nie mają pieniędzy, bo żyją w złym państwie polskim, w którym nie ma perspektyw.
A, hejtuj, hejtuj, jedziesz!
Nie ma perspektyw w tym kraju, nie ma pracy, są źli politycy, wszyscy chcą nas okraść, Wszyscy przedsiębiorcy to świnie i nikt nie daje pracy i w ogóle, i w ogóle to jest tak źle, ceny są za wysokie, ludzie chcą zarobić na mnie, zawsze chcą na mnie zarobić, za wynajem za dużo płacę, za mało zarabiam, za dużo w sklepie wydaję, jest niesamowicie źle, jest do niczego i w ogóle nie daje się do życia, a tak w ogóle to w tym internecie to sam szlam, taki polski zły szlam, takie paskudztwo, takie zło totalne, wejdziesz na YouTube'a, to tam jacyś debile, tu jacyś debile, zero jakiejś tam mądrości, zero inteligencji, jestem tylko ja i mój umysł, i tylko moja racja, i tylko moje niesamowite przeświadczenie o tym, że ja jestem dobrym człowiekiem!
Jedziesz! Mówisz jak moja babcia, weź jeszcze poduszkę i wyczekuj w okienko na sąsiadów.
This is freaking awesome. Mamy nadzieję, że podobał wam się ten odcinek i zapraszamy was na poniedziałkowy, a do tego czasu miejcie super czas, pamiętajcie, kto ma rację.
Tyry, tyry, ty, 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 tyry, tyry, ty, ty, ty.
Ty, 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 tym, ty, ty, tym. Tum, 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 tum.